Jedziemy na wycieczkę. Raz, że pierwszą, raz, że pogoda dopisała.
Pierwszą.
Dwa, że Izabelka póki co na razie może się ruszyć z domu. Po sensacjach żołądkowych. Także
Tak. Trzymajcie kciuki, żeby nie było przygód.
tak jest, trzymajcie kciuki, żeby nie było przygód.
Luźno, luźno.
O, dojeżdżamy teraz do takiej jednej z dwóch głównych dróg w Kościelisku, Nędzy Kubińca, tak? To ta, Nędzy Kubińca, a my mieszkamy na Rysulówce.
No.
To chyba taka, chyba jedna z fajniejszych dzielnic Kościeliska, jako można tak powiedzieć. Z dala od zgiełku, od tej głównej drogi. W sumie cisza i spokój. Tu możemy sobie dojechać do Zakopanego, o właśnie w tą stronę, co teraz jedziemy.
Na razie nie, bo jest remont.
A, no tak, no jest remont, no.
Nędzy Kubińca zablokowana.
Gdzieś tam dalej, nie? I tak się prezentuje Kościelisko. Cisza, spokój. No wiadomo, że jak jest jakiś pewnie sezon, no to turystów też jest ich bardzo dużo.
Nie robi.
Ale jednak nie jest to Zakopane. O, o tak widzisz, bo tam jakieś manele do tej budowy chyba. Jakieś rury, jakieś coś. Kościółek też sobie remontują, a taki starowinek też mają, drewniany, fajny. Cukiernia Samanta tutaj gdzieś jest. Ja nie wiem, czy to nie jest ta Samanta, co gdzieś tam właśnie w Zakopanem. Papu.
A tu jeść dają frytki, papu.
A tu jest jakiś papu, no. A tu chyba jest ta Samanta. Co jak w zeszłym roku chyba gdzieś tam żeśmy się szlajgali po Zakopanem, to mi się pączka zachciało, to gdzieś tam żeśmy na jakąś boczną uliczkę i tam była ta Samanta, ale wcale mi tam nie smakowało. O, jaki piękny widok. O. Dobra, jedziemy po paczkę, jedziemy po masło do sklepu.
Wielki szum, spokój sen.
Ale tu jest widok, kurde.
Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody.
Piękny.
Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy.
O, już się coś buduje.
Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat.
Tutaj też widzę, jak tylko jakiś kawałek czegoś wolnego, tam gdzie można oczywiście, bo nie wszędzie można budować, bo są łąki, które muszą być zachowane na wypas i one są nie do ruszenia póki co. To budują, budują, tak jak w Zakopcu.
Ale Zakopiec to jest tak napchany, nie? Czasami jak się jeździ tam tymi uliczkami takimi małymi, to po prostu widać, że dosłownie każdy, no po prostu każdy skrawek, nie?
Tak.
Za 400 metrów skręć w lewo.
Wiele lat czas nas uczy pogody, zaplącze drogi, pomyli prawdy, im zboże oddzieli od
I dojeżdżamy do drugiej drogi głównej, której też możemy dojechać, którą też możemy dojechać do Zakopca.
Skręć w lewo.
W lewo do Zakopca, a w prawo się jedzie do Doliny Kościeliskiej, na Witów, do Chochołowa i dalej do Czarnego Dunajca i tak dalej. Teddy swims?
Nie.
Yeah, Korea!
No i z YouTube'a jest ten dźwięk taki słaby.
No.
Spotify lepiej gra.
Tak. Tutaj też gdzieś można wejść po prawej stronie.
No Dolinę Małej Łąki.
No, do Doliny Małej Łąki, bo ona potem się łączy tam też właśnie z tą ścieżką, co ja nią dochodziłam, nie? A tutaj to w ogóle wychodziłam, pamiętasz, ty mnie stąd odbierałeś.
Tak.
No i takim oto sposobem.
Tak, to tu jest ten widok taki, że jak się w tamtą stronę jedzie, to właśnie na Giewont, to jak się...
Tak, tak, no tylko tam na tym rondzie trzeba być, nie?
Tak.
Przy Gubałówce jakby. No tak, bo nie powiedziałam, że takim oto sposobem już dojechaliśmy do Zakopanego. Czyli tak naprawdę to kościelisko to dzielnica, można powiedzieć, Kościeliska. Zakopanego. Bardzo bliziutko jest. No my jak tam kiedyś byliśmy, czy jeszcze wcześniej właśnie z Boryskiem, jak był mały i żeśmy nocowali właśnie przy Dolinie Kościelickiej w Witowie, to też żeśmy sobie chodzili na pieszo do Zakopanego i potem jak sama byłam z Boryskiem, chyba w 2010, to też często pieszo chodziliśmy. No już tam z powrotem raczej to żeśmy czekali na busa.
Ale ta stara część właśnie Zakopanego to ma swój urok. No mi się osobiście podoba, nie? Fajne są właśnie te uliczki z tymi starymi chatami, tak jak tutaj, co jest ten cmentarzyk taki, ten zabytkowy. To lubię tą część, nie?
Zielona szkoła.
O, właśnie, zielone szkoły się zaczynają. A, to Kalina też dzisiaj pojechała do Szklarskiej. Też będzie tak spacerować. <laughs> O, i tu jest wejście do tego zabytkowego cmentarzyka. <laughs> O, krupóweczki. Jezu, widziałeś ile ludzi? Matko święta. A toż to dzisiaj dopiero środa.
Za 200 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Właśnie sobie przypomniałam, że jak się jedzie tą drogą tutaj zaraz za tym rondem, nie? Co tak jakbyś się na Mrowce chciał jechać, co wtedy mieliśmy tą kwaterę, pamiętasz? To widać kawałek Krupówek, nie? Jak tam się kończą te Krupówki, to jest ta pączkarnia z tymi gorącymi pączkami.
No.
Właśnie przypomniałam sobie, że ona tam jest i aż mi ślinka pociekła, bo bym takiego gorącego pączka zjadła.
Nic z tego.
No ale chyba nic z tego jeszcze na ten mój żołądek. Tak sobie myślę.
Za 200 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Dlaczego on mnie kieruje na centrum? A, już wiem.
A po co ty chcesz jechać na centrum?
No bo ja chcę jechać tą fajną drogą, do tego ronda najwyższego.
No to tutaj w prawo.
No właśnie, a on mnie jeszcze prowadzi potem przez Poronin.
Dziecko, to ja cię tu Ty nie słuchaj wariata, żona cię pokieruje. O, i tutaj chyba jest gdzieś ta pączkarnia. O, jest dobra pączkarnia. Ale może jakbym poszła i kupiła jednego dla ciebie, a wzięła gryzka, to może by się nic nie stało.
W zeszłym roku mieliśmy się tu w prawo przejechać, koło skoczni.
Mieliśmy.
A się nie przejechaliśmy, to się przejedziemy tą razem.
Sauna.
Bo my tu byliśmy na polu namiotowym kiedyś, ale nie.
Tak. Tylko ciekawe, czy to pole namiotowe jest, co?
No nie, to tu było chyba w tych krzakach.
Bo my mieliśmy, pamiętam, z tego pola namiotowego bardzo blisko właśnie do skoczni, nie?
Za 300 metrów. Skręć w prawo.
A z Borysem też byłam tutaj. Właziliśmy na górę. Nie wiem, czy coś tam się wchodziło, czy się wjeżdżało.
Nie, już tam nie ma tego pola namiotowego.
Skręć w prawo.
Jakiś ten.
Ale w sumie to powiem Ci, że nie wiem, co tutaj może być.
Co to?
Co tam może być właśnie, no bo jak tego pola nie ma, a tam...
Za 400 metrów. Skręć w prawo.
No pole, nie? Krzaki są.
No.
Autobusy i nic więcej. Autobusy i tramwaje i wycieczki.
Ale cicho, po lewej są skocznie, właśnie o to się rozchodzi, no. O. No autokarów to od groma, no wiadomo, akurat taki okres, że faktycznie no tych wycieczek, zielonych szkół i tak dalej, to odpyty, nie? Maj, teoretycznie powinno być ciepło, tak?
Za 500 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Bo już potem to wiesz, wakacje, nie?
Na bank to było w tych krzakach.
Mi się też tak wydaje. I ono w ogóle takie duże było, więc tam, patrz, tam te rzeczy, które tam są pobudowane, to nie było, no właśnie.
Tego nie, tych budynków nie było na bank.
No, tak mi się wydaje, że to tutaj, piekiełko. A nie, to piekiełko jakaś knajpa.
Nie, tu to było Eliza. Tam gdzie te krzaki.
No, no, no.
Bo jakoś wejście to nie wiem, czy było, nie było z tej strony. Straż Parku.
O, tam do Kuźnic się idzie. Jak ktoś chce jechać kolejką na Kasprowy Wierch.
Zjedź z ronda. Za
To tu chyba po lewej stronie.
O, tu.
No.
Po prawej.
Po prawej, no tak.
Karczma pod piórem.
Wygląda, że otwarta.
No oni byli otwarci cały czas.
Paliło się światełko. No ale wiesz, jak przyjeżdżamy tutaj ostatnio co roku, to tak... No różnie może być, nie wiem, może im coś nie poszło, się zamkli, wiesz jak to jest. Ale chyba...
Nie no i tam pokoje mają, to wiesz.
No mają u góry, nie? Tutaj chyba z okolicy też jak ludzie są, to też do nich może wpadają na obiady.
Tak. Cyrchlas. Co to za język?
Nie wiem.
Cyrchla.
Coś od cyrkla może, nie wiem. A która to będzie ta Droga najwyżej położona w Polsce.
No to będziemy jechać, tak z ronda w lewo skręć.
A. Lubię tą drogę bardzo. Też jest fajna. Ja to myślę sobie, że nawet jak tu był kręcony jakiś, pamiętasz odcinek 07 bodajże, Złoty Kielich z rubinami, co oni tak pędzą na granicę, to mnie się wydaje, że oni którąś z tych grup tak pruli. Mówię ci, bo były takie właśnie zawijasy, a to było w górach.
Tu patrz.
Ale tutaj też cały czas ciągniemy do góry.
Tutaj tak. Żeby na najwyższe rondo wjechać, to trzeba w górę ciągnąć.
O, to już więcej trochę, ale może tutaj jest takie główne wejście do Rusinowej Polany. Albo gdzieś, albo na coś.
Może najbliżej są.
Właśnie muszę to jakoś prześwietlić, kurde.
Za 300 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Chyba tam...
Najwyżej położone rondo w Polsce.
Tak. Tak, mąż, tak.
Tak mówią.
Doczytał się ostatnio, że my tyle razy żeśmy tędy przejeżdżali, a nie wiedzieliśmy, że to jest najwyżej położone rondo w Polsce.
<laughs> Że po najwyższy. I tu jest widoczek.
No widok jest oszałamiający, to prawda.
Właśnie tu fajnie jest, bo jak się z tego zakrętu wyjeżdża i nagle kuźwa, wow.
No, super, super.
Ciekawe, czy zrobili asfalt. Tam na Łysą Polanę, Morskie Oko.
Poprad, przejście graniczne. A tutaj Bukowina Tatrzańska, Nowy Targ, a my jedziemy do schroniska harcerskiego Głodówka. Cyk. I Głodóweczka. I tutaj też uważam, że widok jest jeden z lepszych.
Jesteś na miejscu.
Pstrąga jakiegoś tu dają.
Nie wiem, tu tam zamknięte jest to przejeżdżanie.
No w sumie tak.
Ja nie pamiętam, że to było otwarte.
No widok podobny ci się wydaje, tak?
U niego lepiej wyglądało.
Bacówka u Janocka. Panie Janocku.
Albo tu.
Teraz będziemy mieć katastrofę, bo tutaj ojciec...
O, tu, zobacz.
O mój Boże!
Mój Boże.
<laughs> No tak. Co my tutaj mamy? Bukowina Tatrzańska.
Bukowina Tatrzańska.
To tutaj mieszka pan też.
Adrian.
I
Kto jeszcze?
ten nasz nowy dom. Co teraz jeszcze pensjonat sobie zrobił.
To u nas jednak też są widoki na góry. <laughs>
Tylko trzeba wiedzieć, z której strony.
Z której strony jechać, tak. No tak, bo jak jedziesz w tamtą stronę, to w lusterku nie widzisz tego.
Ale normalnie widok jest po prostu spektakularny, no.
Muzyka adekwatna.
Tak.
Jesienią, jesienią, sady się rumienią, jesienią, jesienią, sady się rumienią.
Kto mam
Za 400 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
Sady się rumienią. Czerwone jabłuszka, złociste gruszeczki, czerwone jabłuszka, złociste gruszeczki.
A my oczywiście gdzie przyjechaliśmy? No, bez tego miejsca to nie ma żadnego wyjazdu do Zakopanego. Czyli przyjechaliśmy na Łapszankę. Chcieliśmy jeszcze podjechać wcześniej na Litwinkę, ale niestety są jakieś roboty drogowe i nie można tam do niej na razie dojechać póki co. O, proszę bardzo, Łapszanka. Szczesny wypuścił drona na rejs. Za każdym razem jak tutaj przyjeżdżamy, czy to było na jesieni, czy na wiosnę, to za każdym razem inaczej te góry wyglądają. W tym roku akurat jest bardzo dużo śniegu, a jesteśmy w maju, praktycznie w drugiej połowie, bo mamy dzisiaj 22 maja.
Czemu ląduje? Ja tu klikam, a tu wystarczy do góry. Kurwa.
Widzisz, całe życie człowiek się uczy jednak.
No. Czegoś się dowiedzieć.
No.
To ja nie wiedziałem.
Żegnamy Litwinkę. Nie, Łapszanka. Pomyliło mi się, bo my chcieliśmy jechać na Litwinkę, ale była zamknięta, to teraz byliśmy na Łapszance.
Tak. Pokłonić jabłoni, pójdę ja się pójdę, pokłonić jabłoni.
Widzieliście? Ja mam tak cały czas. <laughs> I jedziemy sobie teraz na Słowację taką fajną taką ścieżką. Jeszcze pokażemy, jak wygląda widoczek.